No nieładnie. Nawet niesprzyjające warunki do grzebania w ulach. A ja tak sobie idę, jak widzicie. Co te se pszczoły pomyślą o mnie? Ludzie. A. No i dzisiaj jest taki dzień, że pszczoły słabo latają. No niektóre latają. Ale ktoś mi raz mówił, że jak będzie taka pora już, jak obecnie, nie wiosna, koniec lata, jesienią może, jak pszczoły nie będą już tak latały, większość będzie siedziało w ulach, no to ja już sobie tak nie pójdę bez kapelusika do pszczół. No coś mi się tutaj przylepiła. Zaraz się tobą zajmę. Poszła, poszła. Drodzy, wszystko zależy od pszczół i od tego, jakie człowiek ma nastawienie, bo jak się z daleka boi, ubiera się, dymi, ludzie. Niektórzy przesadnie się boją. Ja to nieraz mówię, że może jak pszczoła przez okno zajrzy, to już ubiera kapelusz, żeby go czasem nie dziabnęła. Oczywiście to żartuję. <laughs> A jeden człowiek bardzo mnie lubi, jak idę do pszczół, a nawet stoję koło ula bez kapelusza. Tak się o mnie martwi. No, jestem mu bardzo wdzięczny. Człowiek ma troskę na wierzchu. Boi się o mnie, no. I tu mam piękną rameczkę. I następna też w miarę dobra. Ale tu mamy też matulkę, drodzy. Tutaj jest z boku. Widzicie ją dobrze? Chodzi ładnie. Chodzi, chodzi. Dobrze, nie będziemy ją straszyć, bo jest ładna. Dobrze, dobrze, dobrze. Oddaję ją do ula. Opiekujcie się tam nią.